Siemaneczko, z tej strony Andzia, witam was w moim specjalnym odcinku. Dzisiaj, właśnie dzisiaj, wybiło mi ponad 50 widzów. Dla zwykłego, powiedzmy, takiego amatora to jest naprawdę dużo. A ten odcinek jest specjalny, bo to mamy niby takiego gościa specjalnego i nagrywam ten odcinek z...
Lukaszem Mazą. Siemanko.
Dobrze. Łukasz wam powie coś o sobie, a ja muszę ze dwóch.
No to tak, dziękuję razem z Andzią za to, że wybiło jej 50 widzów na kanale i z okazji tego będziemy mogli razem nagrywać różne gry, na przykład GTA 5. No i to było na tyle, co bym chciał powiedzieć i oddaję głos Andzi.
To jest naprawdę dla mnie specjalna okazja, nie wiem. Następny taki odcinek będzie, jak będzie 100 widzów. Tak? Czyli jeszcze dokładnie 45, <laughs> licząc. Dobrze, no to widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek chyba nagram z GTA. Na pewno. Zobaczycie. <laughs> No to ja was żegnam. Cześć i żółwik! Przy okazji, jakby ktoś tam żółwik. Aha. Subskrybujcie, łapki w górę. Komentujcie, zadawajcie pytania. Mamy czas do jutra. A więc siemka, jeszcze raz żółwik.